Ustawiłam wody, bo rozumiesz, miałam skarpetki popielate. A wszyscy Niemcy to mieli skarpetki popielate i miały po trzy paski białe u góry.
Mhm.
Takie pod kolano miały skarpetki. A takie ciepłe, puszyste. I miał taki Niemiec, może miał ze sto tych skarpet w worku. Ja wziąłem jedne, nawet nie widział.
Mhm.
Wziąłem ich, umoczyłam w wodzie, w miednicy, a tu garnku się gotowała woda. Wziąłem, rzuciłam granatową farbkę w wodę. No pyta, przyszedł, patrzy, mieszam. Zofi, was ist das? Ja mówię, to jest zupa będzie. Zupa? Was ist das zupa? Ale się wzięłam te, wyżyłam trochę te skarpetki, że muszą być mokre, nie? Wyżyłam trochę, rzuciłam tę wodę, zamieszałam. Was ist das zupa? <laughs> Się przyglądał, co ja tam robię? On nie widział skarpetek, tylko widział, że coś tam mieszam. Później wzięłam to, zostawiłam na noc w sieni pod ławą. Wystygło tak w tych skarpetkach ta woda. I rano wzięłam, wypłukałam i powiesiłam na pręcie, tam przy kuchni. Specjalist. Och, specjalist! Zupa, och, specjalist! <laughs> Siedział tak. Później wzięłam, wyschły te skarpetki przy piecu. Ubrałam się i mówię, pryma? O, pryma, pryma! <laughs> Mówię, takim byle gównem się za, zachwycały.
No, no.
Czy on nie wiedziały, że to trzeba, można ufarbować?
Nie wiem.
Może niektórzy wiedzieli, ale on miał może ze dwadzieścia lat, ten żołnierz.
A, no, no. O,
Mógł nie wiedzieć.
no to chodzi.
Może matka tam gdzieś gotowała w kuchni, nie zwracał uwagi, nie wiedział. <laughs> Mamcia.